Hejcia, ja jestem purePia, witam na moim kanale i dzisiaj przedstawię Ci 5 pomysłów na grę w Simsy, ponieważ każdemu z nas czasami brakuje pomysłów, nie wiemy, jak zacząć rozgrywkę i tutaj wkraczam ja z moimi cudownymi pomysłami na grę. Bierzcie, korzystajcie z nich, bo są po prostu genialne. Jeśli przynajmniej jeden pomysł Ci się spodoba i postanowisz go wykorzystać, to zostaw dla mnie łapkę w górę, żeby więcej osób widziało ten filmik i zapraszam Cię do oglądania. Pomysł pierwszy. Trudne nastoletnie ciąże. Z modem MC Command Center można sprawić, że nasi nastolatkowie zachodzą w ciążę i rodzą dzieci. Vicky została wysłana przez rodziców na studia, gdzie poznała przystojnego kolegę z klasy. Podczas robienia wspólnego projektu zbliżyli się do siebie. Potem poszło szybko. Wspólna impreza, na której zostali parą. Jak w takich typowych amerykańskich filmach, w pewnym momencie weszli na górę, a raczej w tym wypadku zeszli na dół do piwnicy, żeby uczcić swój nowy, świeży związek aktem barabara. Potem impreza przeniosła się do domu i tym sposobem powstał mały bobas w brzuchu naszej nastoletniej Wiki. Ta nowina niestety nie okazała się radosna dla jej partnera, który po prostu po licznych kłótniach zostawił Wiki samą z dzieckiem, zupełnie załamaną. Tutaj pasowałoby powiedzenie gorzej być nie może, otóż może, ponieważ Wiki wcale nie urodziła jednego dziecka, jak myślała, ale urodziła trojaczki i jak żyć? Trudno się jej dziwić, że kompletnie się załamała i po przepłakanych nocach postanowiła zadzwonić. Ale czy zadzwoniła o pomoc do rodziców, czy może do ośrodka adopcyjnego, żeby po prostu oddać dzieci do adopcji? Tego Wam nie zdradzę. Zróbcie własną nastoletnią ciążę i zdecydujcie, jak losy waszej bohaterki dalej się potoczą. Czy wychowa dzieci i równocześnie skończy szkołę, czy może rzuci szkołę, poświęcając się dzieciom, a później osiągnie karierę, albo może po prostu odda je i będzie żyła dalej nastoletnim życiem. No tutaj scenariuszy jest wiele i to Ty zdecydujesz, jak to będzie dalej. Ja za to w opisie wstawiam linka do moda wraz z instrukcją, jak go zainstalować i jak zrobić, żeby wszystko działało. Tak więc nie zostaje mi nic innego, jak życzyć Wam teraz miłej gry. Mamy tutaj trzy simki, prawdziwe artystki, ambitną i obrotową matkę oraz dwie nastolatki, córki, które zabierają się za malowanie obrazów. Nasza rodzicielka chce założyć rodzinny biznes I poprawić byt rodziny, tak więc namawia córki na malowanie obrazów, po czym je zbiera. Kiedy uzbieramy kilkanaście obrazów, możemy otworzyć swój własny sklep. Oczywiście uprzednio zbierając na niego pieniądze i nie posługując się wcale kodem Motherlode, bo to jest za łatwo. Pamiętamy oczywiście o lekcjach, bo nasze simki są nastolatkami i mają nadal swoje obowiązki, ale już następnego dnia, kiedy idą do szkoły, nasza obrotna rodzicielka zakłada sklep. Sklep, w którym sprzedaje obrazy swoich córek i swoje własne, co zapewnia jej prawdziwy sukces, bo obrazy są naprawdę niezłe. Pojawiają się klienci, my zatrudniamy pracownika i nadzorujemy wszystko w czasie, kiedy nasze córki uczą się pilnie w szkole. Rodzinny biznes oczywiście nie musi być skierowany tylko i wyłącznie na tworzenie obrazów. Możemy na przykład zamiast tego tworzyć meble lub robić ozdoby z kwiatów, czy jakieś inne pomysły, które wpadną Wam do głowy. Przyznaję szczerze, że ten pomysł mi osobiście najbardziej się spodobał i obecnie gram tą rodziną i świetnie jest prowadzić taki biznes, tak więc zachęcam Was do spróbowania. Przed chwilą mieliśmy bardzo dobrą matkę, która chciała poprawić byt swojej rodzinie i dbała bardzo o córki, no to teraz czas na jej zupełne przeciwieństwo. Czy ktoś z Was widział kiedykolwiek odcinek programu Mała Piękność? Tak, to jest ten program, w którym bardzo nadgorliwe matki robią swoich małych dzieci Miss Piękności, przyczepiając im na przykład sztuczne rzęsy, czy wkładając wkładki na zęby. No dobra, ale nie o tym. Mamy tutaj taką typową matkę rodem z właśnie tego programu, która ma bardzo piękną córkę i chce zrobić z niej gwiazdę. Tak, pomysł numer 2, despotyczna matka, która chce zrobić swojej córki gwiazdę. Nasza mała piękność nie ma w tym przypadku lekko, ponieważ całe dnie musi ćwiczyć, doskonalić się, uczyć się tańczyć, grać w szachy i nie tylko. To sprawia, że praktycznie nie ma czasu na swoje zabawy. Sumiennie i natarczywie towarzyszy jej jej matka, która wszystko nadzoruje, trzyma twardą rękę nad karierą swojej córki i chce zrobić z niej prawdziwy ideał, którym sama nie jest. Jak to się dalej potoczy? Czy nasza piękność wytrzyma z taką matką, czy ucieknie z domu, czy osiągnie duży sukces, a może wręcz przeciwnie, załamie się i wpadnie w depresję? No, zagrajcie sami i napiszcie mi w komentarzu, jak to było w waszym przypadku. Motherlode, motherlode, motherlode. Każdy gracz w Simsy zna doskonale ten kod i nieraz go pewnie używał. Ja osobiście nie używam go od wielu lat, ponieważ dla mnie wtedy rozgrywka jest zbyt łatwa i monotonna. Wolę, żeby simowie sami zarabiali na swoje potrzeby i na dostatnie życie ciężką pracą. W sposobie numer 4 mamy hardkorową wersję zarabiania simoleonów. Zaczynamy swoją rozgrywkę z 1000 simoleonów. Tak, dokładnie tyle. Tylko 1000. Co za to można kupić?
No właściwie nic, ale powoli. Najpierw wpisujemy sobie dwa kodziki. Pierwszy kod to testing cheats true, który pozwoli nam na to, żeby kolejny zadziałał, ponieważ będziemy musieli sobie wyzerować pieniądze, a potem dodać tylko 1000 kodem money 0, a potem tym samym tylko wpisujemy 1000, czyli wartość, z którą chcemy zacząć rozgrywkę. Mamy tylko 1000 simoleonów i co my właściwie za to kupimy? Nawet nie postawimy za bardzo ściany, ani dachu i właściwie jak to ma wszystko wyglądać? No tutaj trzeba kombinować. Ja postanowiłam zacząć grę z namiotem oraz ogniskiem, na którym można sobie gotować. Jest jeszcze tutaj ręcznik i kupiłam nasiona, żeby potem zbierać plony, ale tak naprawdę najczęściej korzystałam z gościnności sąsiadów. Można się wpraszać do sąsiadów wiele razy, korzystać z ich toalety, z ich łóżka, z telewizji, z lodówki, dopóki nas nie wyproszą. A jeżeli już nas wyproszą, no to słuchajcie, nie przejmujcie się, kombinujemy dalej, idziemy na siłownię, tam jest telewizor, tam są prysznice, jest też lodówka. W bibliotece możemy skorzystać z komputera i z toalety również. Na rynku znajdziemy na przykład sztalugę, na której możemy rysować obrazy, a potem je sprzedawać. Oczywiście tutaj pomysłów na zarabianie jest wiele. Ja Was odsyłam teraz do mojego innego filmiku, w którym pokazuję 5 sposobów na zarabianie. Tutaj znowu pozwalamy rządzić naszej kreatywności i wyobraźni. Przyznaję szczerze, że naprawdę jest to świetne wyzwanie, zwłaszcza kiedy zaczynamy chodzić do pracy i musimy być mniej więcej ogarnięci, żeby tam iść. Kolejną przydatną i cwaną cechą jest kleptomania u Sima, co pozwala nam od czasu do czasu ukraść jakiś mały przedmiot z domu, na przykład sąsiada lub jakiejś innej miejscówki i potem go sprzedać. Tym sposobem sukcesywnie zaczynamy zarabiać, bogacić się i możemy kupić coraz więcej rzeczy. Ja jako pierwszą nową rzecz do naszego jeszcze niewybudowanego domu kupiłam po prostu prysznic, żeby nasza simka mogła się kąpać tuż przed pracą i nie musiała specjalnie lecieć do sąsiadów lub na siłkę, żeby to zrobić. Pomysł piąty na pewno jest Ci znany, jednak ja go trochę zmodyfikowałam, żeby był większym wyzwaniem, no i był trochę trudniejszy. Ugly to Beauty Challenge, czyli mamy brzydką simkę, którą możemy stworzyć lub pobrać z galerii, bo w galerii jest ich po prostu mnóstwo. I musimy potem z tej brzyduli zrobić piękną simkę, którą będziemy grać. No okej, nie oszukujmy się, nikt nie lubi grać brzydkimi simami, którzy nam się nie podobają. Właściwie granie takim simem to jest prawdziwe wyzwanie. I aż palce świerzbą, żeby wpisać sobie kod i od razu pozmieniać jej cały wygląd, bo ciężko się na nią patrzy, ale właśnie o to w tym chodzi. I słuchajcie, nie ma tak łatwo. Zazwyczaj w tym wyzwaniu od razu zmienia się cały wygląd tego sim i robi się z niego piękność, a potem się nim gra. Tutaj tak łatwo nie ma. Możesz zmienić tylko jedną rzecz w wyglądzie simki Kiedy spełnisz jeden poziom aspiracji, czyli po prostu spełnisz jeden z poziomów jej marzeń. Tylko wtedy można zmienić na przykład oczy lub usta, lub włosy, lub kolor włosów, albo po prostu jakiś element ubrania. Ja osobiście spełniając pierwszą aspirację, czyli w tym wypadku stworzenie klubu i zaproszenie do niego członków, zmieniłam naszej simce po prostu spodnie, bo nie mogłam patrzeć na te poprzednie, które miała. I tak sukcesywnie, sukcesywnie będziemy zmieniali, a to oczy, a to uszy, a to nos, aż powstanie prawdziwa piękność, o którą bardzo ciężko walczyliśmy. Wierzcie mi bądź nie, ale do takiego sima wtedy się człowiek przyzwyczaja i przywiązuje, ponieważ bardzo się starał o to, żeby ten sim w końcu wyglądał pięknie. To już wszystkie pomysły, które przygotowałam dla Was na dziś, a więc zostawcie subka i dzwoneczek, ponieważ będzie ich więcej, a Wy będziecie wtedy na bieżąco z wszystkimi odcinkami, strumykami i nie tylko. Dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, miłej gry i napiszcie mi koniecznie w komentarzu, z którego pomysłu skorzystacie, który Wam się najbardziej podobał i jeśli macie jakieś inne pomysły, to śmiało dzielcie się z nimi w komentarzach z całą naszą społecznością. Niech nam się świetnie gra. Hejka!
Stay here, gonna stay and wait it out in line.